Znowu zaczynamy nowy etap. Zaczynamy liczyć od nowa. Czas będzie biegł, nie mamy na to wpływu. Wszyscy mówimy, że biegnie za szybko, że mijają dni, że ciągle się gdzieś spieszymy. Na ten nowy rok chciałem Państwu życzyć czasu szczęśliwego, to znaczy takiego, w którym będzie obfitość obecności Boga, w tym, co jest świętowaniem i w tym, co jest codziennością, w pięknie szczęśliwych chwilach i w tych, które są trudniejsze, wymagające, a nawet bolesne. Pan nam powiedział: jestem z wami przez wszystkie dni, aż do końca. Więc jest. Niech to będą takie dni, takie miesiące i takie godziny, pełne Boga. Ten obiektywnie mierzony, mijający astronomicznie czas jest taki sam. Ale ten czas, który jest wypełniony tym, co jest z Boga i co jest piękne z człowieka, jest inny. Niech to będzie taki nowy rok. Szczęśliwy, piękny, obfity i pełen miłości Boga i bliźniego. Szczęść Boże na nowy rok.